Siemanko, z tej strony Mafia Rolnik, a ze mną dzisiaj jest...
Pawlak.
No z nami dzisiaj nie ma Agrokrzyśka, ponieważ no niestety nie był obecny, ale to nic. Chociaż dobrze, że go nie ma, bo już chłopak tutaj trochę już oprysków robił i jakby tutaj z nami był, to by nic nie miał do roboty akurat. Akurat y, jak już będą żniwa, to on tu już z nami będzie, co nie?
No.
Także Agrokrzysiek, jakby co, to się nie gniewaj, że my bez ciebie nagrywamy, ale po prostu nie chcieliśmy, żebyś się tutaj sam nudził, że nic nie robisz, bo już mówię, że nie masz tam nic za bardzo do roboty, to wiesz.
Musi być.
To my nie, nie, nie chcieliśmy cię tutaj, że bez ciebie, tylko po prostu chcieliśmy, żebyś się nie nudził. Także dzisiaj lecimy opryski robić. sześćdziesiątką jadę na swoje pole, Pawlak na swoje.
No.
Yy, no, ja tu mam yy, rozpisaną karteczkę, które są tutaj moje pola. I trochę chyba już pamiętam, które są, do mnie należą. A ja tam...
Musisz, jak, musisz jakby co wyjść na dwór, aby teraz zrobić, nie?
Nie wiem, to chyba należy do mnie, ciekawe. To jest pole numer trzy. I trójka tak, do mnie należy. Jedynka do mnie należy, o. To już no, mam. To my jedziemy teraz na dziesiątkę. Później, później tamte pola opryskamy. Chyba w tym odcinku wszystkich się nie da w, w, opryskać, bo tu mam trochę tych kawałków do obrobienia mam. Także wiadomo. Co nie, chłopaki? Znaczy, co nie, Pawlak?
No.
Że wszystkich tutaj w obróbkę się nie weźmie. Ty, a ten biardzik to się rozkłada, no to luks.
No. Mówiłem ci.
Nie, to fajnie. Bo ja wcześniej tym biardzikiem nie, nie wiem, robiłem nim, czy nie robiłem, ja już nie pamiętam.
Hmm.
Ale fajny. Tak samo jak w farmingu tym. W farmingu chyba tak samo jak w farmingu piętnastce, no.
piętnaście. A będzie jeszcze seria z piętnastki?
Jak komp, jak komp dobrze będzie działać nowy, jak będę miał nowego kompa, to się namyślę, wiesz?
O.
I tak myślę, żeby sobie taki modpack mat od Matiego X X L pobrać.
Dobra, nie będzie akcji wyciągania. Na szczęście, bo, przy-, bo na szczęście popyskało mi się obok błoto, więc nie będę musiał wjeżdżać.
Tu rzepaczek ładnie rośnie. Ciekawe jak na żniwach będzie kosić. I bizona odpalę. Najpierw się chyba za rzepak wezmę, później pszenicę. Sąsiady, kurde, widać, że posieli wszystko. My, my oby, obydwaj już podziałkowaliśmy pola, wszystko rozgadane, kto jakie ma, nie?
No.
No i teraz pracować można. Ja se tak pozwoliłem drzwi założyć do sześćdziesiątki z przyczyny dlatego, że nie chcę, żeby po prostu, wiadomo, opryski są bardzo che- chemiczne i nie chcę, żeby mnie tu do, do kabiny jakieś się dostało, tak jak już, bo tu albo rzepakiem jak przejeżdżam przez rzepak, to wiadomo.
I, i bardzo zaraźliwe.
Ja wiem, że to farming, ale trochę tak urealniam to, że się znam trochę i wiem co to. Żeby tak trochę te przepisy B H P były, nie? Tak trochę, żeby były. No.
Mm.
A jak tam, Paweł, sześćdziesiątką swoją pojechałeś robić?
Ja już zrobiłem jedno pole.
A co, już jedziesz da- no, no następne?
No, no, no.
No. Jakbyś tam nie wiedział, które twoje, to mnie mów.
No, Ziko, ja pamiętam, jakie ja mam swoje.
Ja też tutaj, znaczy ja tak dobrze nie pamiętam, tylko połowę ma, znam, a resztę mam zapisaną w razie czego. Ale kurde. O, trzydzieści dwa, trzydzieści cztery to łąka, to reszta pultich to już dobra.
No tak ogólnie tylko powiem widzom, że niestety, ale mi się zepsuł mikrofon. Będzie nowy, więc za chwilę obecną jest średnio słychać.
Eee, cię dobrze słyszę.
No tylko na raz mnie słychać, jakby był mikrofon w mikrofalówce.
Mikrofon w mikrofalówce. Ale żeś powiedział.
Co, co miałem użyć tamtego słowa?
No takie śmieszne. Mikrofon w mikrofalówce.
No.
No to tak. To zara, zara może nie. Te najpierw nie, tego na, zara może opryskam. Tu obok mam wjadę.
Wiesz, co będzie najgorsze?
Co?
Ja jeszcze muszę ponawozić jeszcze jedną dawkę później. E, jak będą, jak już to będzie żółte, to ja i tak jeszcze muszę rozsiać.
Bo nie mam jednak nigdzie porozsiewane, muszę od nowa się ten.
Ja to ci, to ci powiem, że tak bardzo te rozsiewanie to, to teraz to nie warto.
Prze...
Tylko oprysk teraz robić na te zboża od tych, żeby nawieść trochę i te robactwo odpędzić, a tak to gdzieś jak trochę mniejsze jest, to bardziej warto te rozsiewanie zastosować.
No wiem, wiem, ale pójść. No.
Bo tak to nie, nie, nie za bardzo teraz. To, na, na, to w następnym roku je, te, to na następny sezon, nie?
No wiem, bo mi chodzi o to w sensie, że...
To byś te, a tak to na razie nie trzeba.
Nie, bo ja bym bardzo chciał ten poplon, co nie? Bo w sensie chciałbym ten. Dobrze, aby poszły te, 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 te zboże, co nie?
No to na poplon to ja będę siać rzodkiew oleistą pewnie.
Nie, nie. No.
Albo poplonu nie stosuję, bo pewnie obornik będzie, to akurat na parę pól by się poszło, nie?
Hmm, no spółka. O Jezu.
Zależy ile my bel będziemy mieli. Czy, czy słoma.
No, jak ze wszystkich pól, to dużo będzie, nie się.
No.
Dobra, ja skończyłem tu, muszę zapamiętać, że ja tutaj jechałem. Proszę, muszę to sprawdzić. Dobra. Gdzie ty pryskasz? Bo nie wiem, czy ja muszę teraz coś zrobić, czekaj.
Ja pryskam sobie przy sklepie, bo tam dwa pola mam obok nawet sklepu.
Dobra, dobra, wiem, wiem. Z, z kukurydzą?
A raczej trz-, co?
Masz jedno pole z kukurydzą? Bo jak tak, to to nie, bo to moje.
Z kukurydzą gdzie? Ja pszenicę mam dwa pola obok i jeszcze tam rzepak miałem na dziesiątce.
Aha, no, no, no. Zapomniałem, przepraszam.
I, bo ja zboża sieję, nie? Ja, ja kukurydzy nie ten, bo ja krów nie mam, tylko ty masz, my na spółę mamy je, to wiesz. Ja jak już to będę ci pomagać w tych kurde koszeniu kukurydzy, to tam ciągnikiem. No.
Mi bardzo szkoda jednej rzeczy, bo grałem sobie ostatni raz Farminga dwa tysiące dziewięć, co nie? I tam były takie fajne widły do y, bel, co nie? Że postawiałeś sobie jedną belę, przywoziłeś drugą i tak obydwie sobie mogłeś na raz złapać.
A w dwa tysiące dziewiątym przecież były kostki. Belarki nawet nie było, chyba że na modach.
Y, y, no, były na modach rolujące
No. Takie tylko mody tylko były, a tak to prasy mieli tam. Ja w dwa tysiące jedenastym farmingu to ci powiem szczerze, że ja bardzo lubiłem, e, zamiast belować to wolałem prasować, bo tam akurat taki fajny wyciąg był, nie?
kostki.
I to ja wjeżdżałem tym kurde lizardem takim zielonym z tą przyczepą i tam wywalałem.
Mm, wiem, wiem, wiem.
No i to było najbardziej fajne.
Jeśli wiesz, o co chodzi.
No wiem, wiem, wiem. Ja wiem, który ten Lizard. Bo ja dużo grałem i jedenastkę, to wiem, o co ci chodzi.
No. Ja najbardziej tego czerwonego lubiłem, Lizarda, ten zielony to taki trochę za bardzo przestarzały, nie?
No, on był jeszcze z L S dwa tysiące dziewięć to tam.
No ja wiem, ja wiem, ale ten akurat już nie miał... Ale ten Lizard to już, wiesz, on nie miał tego do obciążnika, on wcześniej miał w dziewiątce.
No, ale tego. Yy, kojarzysz kolonię? Yy, w, no, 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 w dziewiętnaście.
Kolonia? No tak, ja gram na niej, właśnie seria jest y, Rola dwa tysiące dwadzieścia jeden w Farmingu dziewiętnaście.
O, i jak dwadzieścia dwa jak co. <laughs> Yy, I jak jest, jak jest ten Zetor taki statyczny, co nie?
A no tak, no tak, tak.
Ten taki Zetor siedem, siedem cztery pięć.
A, no to ten taki, co zwykła taka trapa, to on te, no to ja wiem, on w modach tam był też.
Ten, no, on był w ósemce, on był w pierwszym farmingu w ogóle.
W pierwszym farmingu był.
No, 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 ja go dalej mam.
A. A widzisz, a mnie nawet się spodobał, nawet na Woli Bródnowskiej są. I taka trzydziestka z, dziewię-, z farminga trzynastki.
No. No, Jezu, jak sobie przypominam teraz. Ja kiedyś miałem starego laptopa, dziesięć F P S-ów, grało się? Grało. Wiesz, co się wtedy jeszcze robiło?
Co?
Wtedy to ja mówiłem, nara, idę do jedenastki, mam tam dwadzieścia F P S-ów. Dlatego mówię, że najdłużej przesiedziałem w jedenastce, bo tam miałem najwięcej F P S-ów.
Mhm. Dobra, i tak, zobaczmy, które pola to tak czekają mnie. Numer siedem, to już wiem, numer osiem to blisko mojej gospodarki. E, numer dziewięć, dziesiątka, gdzie jest dziesiątka? A, dziesiątka już była. No to dwunastka. Aha. To trzynastka i...
Była wbita do pokoju.
No i numer osiemnaście pole, gdzie to jest, kurde. A, dobra, już wiem.
E, osiem.
Dobra, już wiem. No to tak, że tu będę musiał gdzieś tam obok jechać tu na pszenicę, rzepak, później rzepak znowu. No dobra, no to już wiem tak mniej więcej. To już wiem, już wszystko wiem.
Dalej będę pryskać. Ciekawe, co tam Agro Krzysiek robi, czy się wyspał.
Pewnie śpi, jest taka wczesna godzina, jest ósma dziesięć.
To ci powiem, że moja kuzynka lubi też se pospać. Nie za bardzo lubi tak wstawać.
Mm. Jak do szkoły wstawaj, to ja...
A panie, nikomu się nie chciało, a tak o do dziewiątej pospać, ale fajnie.
A, a jakby wak... No, chłopie, a jak wakacje, ty wstajesz o ósmej od razu, bo są wakacje i wiesz, nie idziesz i, nie, i wiesz, że nie idziesz do szkoły. Jezu, nie umiem się wysłowić.
Panie, a ja do dziewiątej spałem.
A ja w ogóle nie spałem.
Ja wczoraj do dziewiątej, dzisiaj o czwartej się obudziłem. Ale szczęście chyba się dobrze wyspałem.
O, Jejku, ja nie wiem, jak to jest to, czekaj, bo muszę patrzeć na moją mapę, gdzie to jest. Nie tak, dobra, tu
Ty, a może ja se tu face... A może se ja na kompie Facebooka założę? Mafia Rolnik, kurde, i by, kurde, widzowie, którzy mieli Facebooka, by dodali i tam bym wrzucał takie posty niektóre. Co, co wy na to, widzowie?
nawet, no.
No. Paweł, a ty Facebooka masz?
No. Nie bój się, mam nawet konto na tym. Jak to się mówiło?
W Messengerze?
No tak samo, ale mam jeszcze na Snapchacie i na T P.
Na Snapie?
No.
No ja tam się pytałem ciebie, ale kurde, to się nie odpowiedziałeś, bo ja Snapa mam. Kurde, to jakbyś mnie tam nazwę później przesłał, to bym, to byśmy może tam przesyłali sobie trochę snapów, nie?
Hmm.
Poznańskie koziołki. Widzia...
Oho, ja chyba wiem, kto dołączy.
Co?
Siema.
No Mikol, nagrywamy. A możesz być jak chcesz.
No może też być, to tam nie przeszkadza.
Chyba, że...
We...
A na jaki kanał?
Na, na jaki? Na mój!
Pozdro! I zostawcie suba.
<laughs> Ale żeś powiedział, dobra.
Dobra, nara.
Opryski robimy.
Hmm. On ma coś problem, że dołączy?
Co?
Nie patrz na, nie patrz na mnie! Nie patrz na mnie, bo na pewno ty najpierw wyjedziesz, bo to będzie nierealne, co ja tu mam.
Panie, co pan robisz? Ja pana widzę.
No widzisz.
Widzę.
A gdzie ty teraz pojechałeś?
No tu jestem blisko, na, tu przy mojej łące.
Mhm. A czekaj, gdzie ja jeszcze miałem pola? Nie pamiętam, czekaj, muszę sobie przypomnieć. Eee... Aha, o nie, to miałem już nawożenie.
Powiedz mi, jakie miałem pola.
No to tak, numer dwa, pięć, dwa, pięć, jedenastkę, szesnastkę, dziewiętnastkę, dwudziestkę, dwudziestkę trójkę, dwadzieścia siedem, a trzydzieści jeden to łąka jest.
Hmm. Czekaj. Pio- a no tak, obok tam, no przecież. Co przypomniałem dopiero teraz. Tam jeszcze miałem, kurde. I to było tu, prawda? Tak. Jak tu będzie pierwsze nawożenie, to to jest moje. Tak, to jest moje.
Tak się ustawię. A wiesz, jak się skończyło pobyt kota u Kargula?
Jak?
No jak, nie, nie wiesz?
Nie.
Pobyt kota u Kargula, a kot był Pawlaka.
A. Mm.
Po rozporządzeniu sołtysa kot trafił na sznurek i do Pawlaka w piątek nie poszedł. A Pawlak z wiatrówki i już nie ma kota. Wojna o kota.
No co muszę...
A nawet futerka z kota nie zostało.
Mm. Ja już ile ten oblałem? Trzy, bo teraz robię to, to to będzie trójka. No. Ja jeszcze tam. A nie, bo to jest twoje. Ej, a tutaj przede mną to to jest moje?
Gdzie?
Jak tutaj teraz robię, to to za mną.
E, ty robisz na
Tam gdzieś w piątce.
piątka, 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 panie. Piątka. E, no to ci powiem.
Kurde, właśnie. Ale po stronie... Zaraz. Pole numer pięć, po...
Dobra, powiedz, jakie mam pola.
No masz piątkę.
Dobra, piątka.
Dwójka, piątka, jedenastka, szesnastka, dziewiętnastka, dwudziestka, dwudziestka trójka i dwudziestka siódemka. Pola. A łąka trzydzieści jeden.
A, trzydziestka piątkę mam? Nie mam dwudziestki piątki.
Masz.
Nie mam.
Dwudziestka siódemka.
A. Pole dwadzieścia trzy.
Nikt nie ma dwudziestki piątki akurat.
No, dwadzieścia trzy. A powiedz mi tak powoli, co nie? Bo czekaj, dwójkę. Dwójki nie jechałem na wozie, to jadę tam.
Dwójkę masz.
A to przecież już się bałem, halo.
No i dobra. Piątkę masz, jedenastkę, szesnastkę.
Oh shit.
Mój brat miał z, z tatą pojechać, a nie pojechał. Tato go nie obudził i brat został w domu.
Dobrze czy źle? Bo nie wiem.
No, no źle, że nie pojechał.
No.
Bo bym miał spokój.
Znowu mam spo... Znowu nie mam spokoju. Kiedy on pojedzie, zniknie z życia na mojej kolędzie.
Ty. Ale, ale ty śpiewak jesteś?
Hmm. Nie potrafię, prawda? <laughs> Nie wiem, tak po prostu sobie zaśpiewałem. Raz mam talent, raz nie. O, widzę cię, jak tam stoisz. Obok twoich łonek dwóch. Na moście jeszcze.
Gdzie ty jesteś?
Nie patrz na to, to nie jest nierealne, ale ja chcę, aby kukurydza była przecież bardzo wydajna.
O kurde. Nawóz mi się skończył.
O. Jak ci tam braknie, to możesz podjechać na mojego gospę i sobie wziąć.
Ty, a w sklepie jeszcze było, pamiętam.
No, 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 też było.
No ale zabrałeś pewnie już.
Nie, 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 jeszcze, jeszcze ta jedna, co nie, jakby co. Bo ja kupiłem sobie dwie osobne, abym miała po sto procent.
To będę musiał podjechać, kurde. A widzisz, jak opryski już ile pól było? Raz, dwa, trzy, to czwarte pole już.
No ja szybko tu zrobiłem, ja już robię czwarte pole też. Ile jest minut odcinka?
Nie wiem.
Stoper następny razem mi przypomni, to włączę i będę ci mówić. Nie widzisz mnie.
Nie widzę cię i tyle. dwadzieścia już jeden.
Kto tu postawił tą skałę?
dwadzieścia jeden już minut odcinka.
No, z pół godziny zawsze będziemy tak robić na raz.
No. No także wiadomo, widzicie widzowie, już będziemy powoli kończyć dzisiaj, ale no, akcja opryski. Idzie dobrze wszystko.
Hmm.
Ale, ale drifty. O kurde.
Mnie nie widzisz! Nie widzisz!
Widzę! Widzę cię, kurde. To ci się dobrze widać, kurde.
Ty patrz na to, jak gram. Ja po prostu jestem... Muszę szybko się wyrobić. Tak, to jeszcze jakieś rzeczy sobie porobię. Może jakieś palety sobie poprzywożę jeszcze. Tak samo tobie też przywiozę. Jak Krzyśkowi może.
Na razie to wiesz. Jak nie trzeba, to ten. Dobra, to myślę, że to by było tyle w tym odcinku.
Właśnie, a to jest...
Myślę, że wam się odcinek podobał. W kolejnym już się widzimy. Także co? Na razie, dzięki, cześć.
Na razie. Miłego dnia.
No. Gitara siema.